Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony BigMaster dwieście sześćdziesiąt. Witam was w pierwszym odcinku z nowej serii. Jak widzicie, to jest Tomb Raider. Więc zaczynamy, nowa gra. Um, to jest chyba moje, no. Normalny. Bo jeszcze wczoraj grałem, sobie sprawdzałem, jak to chodzi.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Pomocy! Uciskaj ranę! Mamy tu rannych! No dalej, doktorze! Pomóż nam! Johna! Tutaj!
No. To teraz yy, wylądowaliśmy na wyspie przez falę, która uderzyła w nasz statek i rozbiliśmy się. Ktoś nas ewidentnie porwał. Ciekawe kto.
Pomocy! Jonah!
Teraz trzeba nas
Reyes!
rozhuśtać i żeby tamto się podpaliło.
Muszę się wydostać. Na dół.
Teraz trzeba się znowu rozhuśtać. Ja widziałem tylko dwie pierwsze misje z Lary, więc tak będzie bolało, Lara, masz rację.
Będzie bolało.
O! Nie! O! Ała! To musiało boleć. Ta, takich rzeczy się nie wyciąga, ale dobra. Dobra, idziemy, Lara. Muszę powiedzieć, że ruszanie się i model, zresztą zaraz wam pokażę model Lary, to po prostu to jest coś,
O Boże. Nie. Nie, nie.
coś pięknego.
Co to za miejsce?
Patrzcie.
Co się z tobą stało?
Te cycki, twarz, wszystko. W ogóle te cienie wody, wszystko pięknie wygląda.
O, pochodnia.
Bierzemy sobie pochodnie. No tutaj trochę przeszłem, to, to, tylko tą początkową misję zrobiłem, więc potem już nie wiem, co trzeba robić. Menu, aplikacje. Muszę sobie stoper włączyć.
O nie. Nie usłyszał. O cholera.
Tutaj jeszcze wiem, co akurat <laughs> trzeba zrobić, więc to minie szybko. Więc tutaj nie ma problemu. Będzie fajne coś.
Pięknie to wszystko wygląda. Przepięknie. Ona tutaj sama kuca.
Puszczaj! Zostaw mnie!
To jest! Puść mnie! Nygusie, no.
Było blisko.
Ta, na pewno, tak się mówi.
Nie będę się nie zatrzymywać.
Nie, nie wrócę. Do ciebie w życiu. Też mi się właśnie podobają takie momenty, że nie, że cały czas za, za Larę, tylko jest czasem przód, tył i takie. Ale włosy też są pięknie zrobione. To jest chyba pierwsza gra, w której włosy są tak pięknie zrobione. Naprawdę niezły kawał roboty odstawili. Robiąc model Lary.
O, no nie. Przypływ. Muszę się jakoś... Więcej ognia. Bogu dzięki.
Dobra.
Co to za maszyneria?
No właśnie. To jest ciekawe, ta, takie miejsce, taka maszyneria. Nie wiadomo, co to są za ludzie tam. Czy to trzeba podpalić tylko. Dobra. I teraz musimy na to wskoczyć. Ale ona ma jumpa niesamowitego. No jump niezłe. Z trzy i pół metra skacze. Nawet więcej bym powiedział. To trzeba podpalić. No i teraz.
Muszę się stąd wydostać.
Dość dużo wybuchów. I P D nam rośnie, dwieście plus dwieście pięćdziesiąt. Samoloty, nie samoloty. Pięknie. Ała. To te... Ała! To musiało też boleć. E, to nie ma na razie sprintu, nie, nie wiem dlaczego.
Skacz, Lara, skacz. Dasz sobie radę. Jump niesamowity, to trzeba przyznać.
Puszczaj, draniu!
I bryło. O! Biedny ziomek. Uciekaj, Lara, uciekaj. A, do góry, do góry, do góry, do góry. Ja pierdzielam tą klawiaturę jak się da. Ja, pięknie. Lecisz! Uda ci się. Chyba się udało. Jest! Huh. Sam się zmęczyłem. Cała z krwi. Wraki samolotów, statków. Tomb Raider. Dobra, La Lara. Szalupa teraz jest tam na dole.
Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Tak. No naprawdę ta grafika to jest przepiękna. Dasz radę.
Dobra. Powoli.
I tutaj jednej rzeczy mi brakuje. Że tutaj nie trzeba strzałkami albo nie wiem, Joyem w padzie ruszać na boki, żeby po prostu ona szła prosto, bo tutaj po prostu tylko trzymam W i nic więcej.
W porządku.
Takiej rzeczy mi tutaj brakuje.
Pie- po prostu ona ma za dużego jumpa. To trzeba powiedzieć. Ulala. Stat... E, statek. Samolot.
Dam radę.
Tak, dasz radę. Ktoś mi na Skype'ie pisze.
Boże.
Dobra, Lara, dasz radę. Teraz na bok. Ktoś mi spami na...
Dalej. Dalej.
U. Jest, udało się. Tu trzeba przyznać. O. Ta woda po ścianach, jak ona spływa, to jest coś pięknego, naprawdę. Widzicie, jakie to jest piękne. Dobra. Dual jump. To jest bardzo fajnie.
Rzeczy sam.
Rzeczy sam.
Sam! Musieli tędy przechodzić.
Kamera. Zapałki. I krótkofalówka.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy?
Muszę ich znaleźć.
Tak, trzeba ich znaleźć. A. Nie bójcie się, to było zaplanowane akurat w tej grze. Bo jeżeli by się tam dało wejść, to by było, że guzik E mam wciskać. Nie spamcie mi na Skype'ie. Dobra. Trzeba się schować przed burzą. Słychać wilki. A, a, aż mi samemu teraz jest zimno. U.
Będą opuszczone.
Jeszcze powiem, y, dubbingu jeszcze nie mogę ocenić, bo to jest początek gry, ale myślę, że fajnie wyjdzie.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Jedna zapałka. Ryzykownie, naprawdę ryzykownie. Tak momentalnie ogień, no to. To mogli do... Wiem, szukam błędów w tej grze, ale... To jest nierealne, żeby od jednej zapałki tak w ciągu sekundy takie ból. I ogień jest taki u. Trochę dziwne. I się trzęsie ta kobieta. Co taka dwudziestoletnia dziewczyna ma zrobić sama w dżungli?
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Ach, mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Grimm.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, Pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie o...
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
No. Można powiedzieć, że to przez Larę wylądowaliśmy w tym miejscu, ale... Skąd mogła wiedzieć?
Nie mogę tak tu siedzieć.
Tak, to teraz trzeba
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
coś do jedzenia znaleźć. O, no, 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 to jest unik.
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz.
Fuj, jak to gość wygląda.
Mogę użyć tego łuku.
Bleh. Już tutaj sobie przy okazji weźmiemy strzały. Mm, tutaj. Tutaj dużo jest takich fajnych rzeczy, w których sami musimy coś zrobić. Na przykład teraz. Teraz, teraz, teraz. A, jest! Mamy. A. Czego ty się boisz, Lara? Prowizoryczny łuk.
Zobaczmy, czy jeszcze działa. Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Tu jest... Jeden, jedna rzecz mi się tutaj nie podoba, że tu wszędzie są strzały, łu-, e, strzały właśnie, jakieś e, rzeczy do ulepszania broni i takie te.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Jelonku. Headshot! Pięknie.
Wybacz.
Teraz uży... Ktoś mi kurde dzwoni. Tak, ee, powiem tak. Ee, tu jest trochę podobna fabuła do Far Cry'a. Z takiego niewinnego chłopaka zamieniamy się w mordercę. Tutaj jest to samo. Z niewinnej, bezbronnej dziewczyny zamieniamy się w morderczynię. To samo jest.
Dobra, z powrotem do obozu.
Tutaj może...
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
O, czytanie z gwiazd. To mi się podoba. Czytanie z gwiazdy. Sobie to jeszcze poszukamy, czy czegoś nie ma ciekawego. Eksploracja terenu musi być. Dobra. Za bardzo dużo, dużo rzeczy tutaj nie ma na razie. Obóz. Umiejętności. Instynkt łowcy. Do znalezienia zwierząt i źródeł pożywienia. Tu to jest nieprzydatne według mnie, bo strzał to jest na kopy. Umiejętność e, oprawienia ciał zwierząt pozwala zdobywać więcej surowców. By znaleźć więcej surowców. Zdobądź dodatkowe P D dzięki odprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywnością. A tu jeszcze powinno być... O! Skupiony umysł daje ci więcej czasu na wycelowanie za, zabójczego strzału z łuku. Efektywne korzystanie z, z toreb i kieszeni umożliwia noszenie większej ilości amunicji. To mnie nie interesuje. Mm. Mm, to sobie weźmiemy, bo to się przyda. Dobra. Dobra, jest to opanowane. Jest tu coś jeszcze? Mm.
Nie. Niedostępne, niedostępne.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem S O S z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Dobra, to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc myślę, że skończymy. No, <laughs> to już jest na tyle w tym odcinku, więc skończymy. Więc do zobaczenia, nara.